Siemka, tutaj kwiatek15ful i to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Mass Effect. Jak zauważyliście, mam intro. Wcześniej nie miałem.
Komandorze Shepard?
Tak.
Halo, komandorze Shepard!
Dziennik. Co tutaj mamy? A, dobra. Idziemy zajebać pięść, za przeproszeniem. Dorwać tego suki syna. Gdzie on jest? Nie ukryje się przede mną. Frajerze. To tu? Nie, tam jest do klubu. Oj, dawno nie grałem. No, ten klub to Flux, jakby ktoś nie wiedział.
Komandorze Shepard? Halo, komandorze Shepard!
Z obcymi nie zadaje znajomości. Dobra, idziemy. Tu, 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 tu. Let's go, let's go, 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 go. Dobra. Dobra, to nie ma nonory. O, to niedobrze. Więc tak, teraz po zabiciu pięści i dalszej tam części, nie chcę za dużo zdradzać, postaram się wykonać kilka zadań pobocznych. A? O. Dobra, weźmiemy tą i wbijamy na imprezę. U, czerwone kwadraciki.
Pięść już na nas. Uwaga!
Barman. Nie dostaniesz już napiwka. No Wrex, gdzie ty mi się wpierdzielasz pod zielony? No, zaschaj tam, nie, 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 nie. Nie, to nie, to nie może być. No, dziękuję, no kurde. Wal się. O. No. Co za frajer. Drugi barman. Ja ci zajebie. O, a, co ja zrobiłem? No, Wrex!
Osłaniaj mnie. Osłaniaj mnie, wręcz, nie, nie, nie ty zasłaniaj. Nie, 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 co ja zrobiłem? Nie, nie. Aaaa. Znów ostatnią grę. Mamo, to nie jest sprawiedliwe. Ich było więcej. A nas tylko trójka. Widzicie, ile kwadracików widzicie? Jak ja mam sobie dać radę? Zajebać sukisyna. Sorry, tak później, ale mam zły dzień po prostu. Zły. A tak, a nie się kurde tylko zapita. Czego się chowa? A dobra, wiem czemu go tak. Nie mogłem wtedy ściągnąć. Zasłaniasz mi. No, Wrex! Zasłaniasz! No, tak. Dobra, teraz zabiję. Wrex, tu, chowaj się, już. No Wrex, słyszysz? Wycofać się. Zjadło. No chodź tu. Nie, uciekaj. No nie, nie, nie. Ja tak się nie będę z nim bawił. I masz kar. Ale pięknie. Przepraszam, ale tutaj tata wstąpił, przyjechał i przeszkodził. Nie będę taki jak no teraz, jakby to Devenum, że jak ktoś coś chce, czy jak ktoś krzyczy, czy coś mnie woła, bo ma jakieś pytanie, to będę po prostu przerywał.
Zniszczę cię!
Jak? To ty się zabiłeś. Dobra. Dwóch tutaj. O ty! Co się kampisz? Co się kampisz? Okej. Chyba tak. Nie.
Się robi.
Dobra. O nie, broń się przegrzała. No zresztą to było. Dobra, idziemy.
Stać, ani kroku dalej!
To robole z magazynów. Prawdziwi strażnicy już pewnie nie żyją.
Cofnijcie się, albo zaczniemy strzelać!
Chłopaki, to dobry moment, żeby zacząć szukać innej fuchy.
Tak, o tym samym pomyślałem.
I tak nie lubiłem pięści.
No dobrze, no to idź, idź. No.
Tam trzeba było im ujebać łby.
Masz rację.
Urok osobisty to podstawa.
Masz rację, Wrens. O, pięść.
Dlaczego?
Tak to. Pięść. Wow, ej no. To przez ścianę. Co to miało być? On ma wieżyczkę. No i miał ścianę. Nie. Atak. Atak. Kurde. Dwa Mandy, ale... O ścianę nie ma. Kurde. Dobra. Dobra.
Zaczekaj, nie zabijaj mnie, poddaję się!
Powiedz, gdzie jest Quarianka, a nie będę musiał przestrzelić ci kolan.
Nie ma jej tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
Tak.
Na chuj nam on teraz.
Gadaj, bo w mordę.
Pozwól mi go zajebać.
Czekajcie, czekajcie, nie wiem, gdzie jest Quarianka, ale wiem, gdzie można ją spotkać. Nie ma jej tu, bo powiedziała, że będzie rozmawiała tylko z samym handlarzem cieni.
O nie.
Osobiście? Ja pierdolę. Nawet mnie wynajął przez pośrednika.
Wiem o tym. Nikt nigdy nie spotyka się osobiście z handlarzem cieni. Nawet ja nie znam jego prawdziwej tożsamości. Okłamałem ją, że zorganizuję spotkanie. Kiedy zjawi się w umówionym miejscu, wpadnie w łapy ludzi Sarena.
Gadaj, gdzie będzie to spotkanie, zanim odstrzelę ci ten kłamliwy łeb.
Spotkanie ma być tu, w okręgach, w tylnej alejce obok rynku. Pośpieszcie się, a zdążycie.
Ho, ho.
Jebaniutki!
Handlarz cieni zapłacił mi, żebym go zajebał. Nie zostawiam niedokończonej roboty.
Wiele osób zginęło przez niego. Mógł się tego spodziewać. Ruszajmy. Trzeba uratować Quariankę.
Dobra. O, chory, o nie, o nie, o nie. Lepiej sobie zapiszę w razie czego. Dobra. Idziemy dalej. Bo tutaj znowu są te ziomki. Oni tylko przeszkadzają. Gdyby nie oni, to za łatwo by też było, no.
Gotowy.
No to chyba.
Się robi.
O ty. Dobra, ten padł, ale idzie tu.
Gotowy.
No co? No co uciekasz?
Się robi.
Dobra, ten padł, ale ten nie. Już padł, idziemy dalej. No co, co? No. Kurde. Let's go, Power Rangers, go, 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 go. Dobra.
Przyniosłaś?
Gdzie jest handlarz cieni? Gdzie pięść?
Przyjdą. Gdzie jest dowód?
Chrzan się. Umowa nieważna.
Twarda. Gdzie oni? Aha, tam. O, spieprzony. Ej. Nic nie widzę. Fajnie. O, fajnie. Żryj. A. Żryj to. Udław się. No. Czemu mi to... Trrr. To. No. Wyry nie chcesz? O, co ja tu
Robi się!
Chciałem go frajera podnieść.
Gotowy. Jest, dobra.
Pięść mnie wystawił. Wiedziałam, że nie można mu ufać.
Masz dowód na to, że Saren współpracuje z getami. Oddaj go.
Nie tak szybko. Kim jesteś?
Nie mam czasu na pogaduszki. Potrzebuję tego dowodu.
Chyba jestem ci to winna. Musimy pójść w jakieś bezpieczne miejsce.
Biuro ambasadora, tam jest bezpiecznie. I tak będzie chciał to zobaczyć.
Oj.
Nie ułatwiasz mi życia, Shepard. Strzelaniny na okręgach, szturm na norę chory. Wiesz ile... Kto to jest? Quarianka? Co wy kombinujecie, Shepard?
Ta kwarianka pomoże nam zdjąć Sarena. Powiedziałbym to panu wcześniej, gdyby nie skoczył mi pan do gardła.
Przepraszam, komandorze. Przez tę całą sprawę z Sarenem jestem trochę nerwowy. Najlepiej będzie zacząć od początku, panno...
Nazywam się Tali. Tali Zora Naraya.
Nie ma tu wielu Quarian. Dlaczego opuściła pani flotyllę?
Odbywałam moją pielgrzymkę. Rytuał wejścia w dorosłość.
Powiedz nam, co znalazłaś.
Podczas podróży zaczęły do mnie docierać informacje na temat getów. Dotąd nigdy nie zapuszczały się poza obszar mgławicy. Chciałam to sprawdzić. Wytropiłam patrol na jednej z niezamieszkanych planet. Zaczekałam, aż jeden z getów się oddali od reszty. Obezwładniłam go i wydobyłam rdzeń pamięci.
Myślałem, że rdzenie pamięci getów mają system autodestrukcji włączany w momencie śmierci. Taki mechanizm obronny.
Czego się dowiedziałaś?
Większość danych przepadła, ale udało mi się uratować część plików dźwiękowych.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas do odnalezienia kanału.
Ten głos. To Saren! Mamy dowód, że skurwiel stał za tym atakiem.
Saren się nie wykręci.
Zaraz, jest coś jeszcze. Saren nie działał sam.
O, jeny, jeny.
Eden Prime to ogromny sukces. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
Nie rozpoznaję drugiego głosu, tego mówiącego o żniwiarzach.
Chyba słyszałem tę nazwę wcześniej.
Według banków danych żniwiarze byli hiperzaawansowaną rasą maszyn istniejącą 50 tysięcy lat temu. Żniwiarze całkowicie wytępili protean, a następnie zniknęli. Tak przynajmniej uważają gety.
Nie za bardzo chce mi się w to wierzyć.
Wizja na Eden Prime. Teraz ją rozumiem. Zobaczyłem protean wyżynanych przez żniwiarzy.
Gety wielbią te istoty jak bogów, szczyt nieorganicznego życia i wierzą, że Saren umie ich sprowadzić.
Och, Rada będzie po prostu skakać z radości.
Żniwiarze stanowią zagrożenie dla każdego żywego gatunku. Musimy im o tym powiedzieć.
Nieważne, co pomyślą o reszcie przekazu. Mamy na taśmie, że Saren jest zdrajcą.
Kapitan ma rację. Musimy natychmiast pokazać to Radzie.
A co z nią? Z Quarianką?
Nazywam się Tali. Poznaliśmy się już, komandorze. Wiesz, do czego...
Ej. Czemu nam przerwało?
Skorzystam z wszelkiej dostępnej pomocy.
Dobra.
Dziękuję. Nie będziesz żałować.
Oto mamy nowego członka załogi, znowu!
Razem z Andersonem pójdziemy zorganizować audiencję u Rady. Przygotujcie się i dołączcie do nas w wieży.
Bierzemy i tak Flexa i Kajtana. Ceftuj. Ach. Oho. Dobra. Idziemy do wieży. Ej. A i tak w ogóle chciałem poinformować was, że mam zamiar zacząć nowego let's playa,
Przepraszam, komandor Shepard?
czyli potocznie, znaczy to jest Medal of Honor zwane potocznie Medal of Honor 2010.
Mogę prosić na chwilę?
O i tak, tutaj mamy pierwsze zadanie poboczne.
Nazywam się Samesh Bhatia. Proszę mi wybaczyć, ale mam sprawę, z którą nie miałem do kogo się zwrócić.
Czego pan potrzebuje?
Moja żona była żołnierzem. Służyła w 212 na Eden Prime.
212? To nie jednostka Ashley? Pewnie chciałaby pogadać z tym Batią.
Wystosowałem prośbę, by ciało mojej żony zostało mi zwrócone, jednak wojsko mi odmówiło.
Mogę zamienić słowo z ambasadą i przyspieszyć procedury.
Człowiek zajmujący się moją sprawą to pan Bosker. Ostatnio widziałem go w ekskluzywnym barze, tam. Dziękuję za poświęcony mi czas. Chcę tylko, by moja żona miała stosowny pogrzeb i szacunek, na który zasługuje.
Nie będzie miała. On, to dla mnie jest jakby taki błąd, bo on pokazuje, że ten ekskluzywny jest bar tam.
A tak naprawdę ten ekskluzywny bar jest tutaj. Widzicie? On pokazywał palcem, że ten bar jest tam.
Nie wierz plotkom.
Tak naprawdę pokazuje palcem na monitor, no naprawdę.
Metresa nigdy nie zdradza swoich sekretów.
A ten bar jest tu.
Oczywiście, że nie. Inaczej wyrzuciliby ją przez najbliższą śluzę.
Wielkie nieba, komandor Shepard. Wasze czyny zrobiły olbrzymie wrażenie na korpusie dyplomatycznym. I na mnie może mógłbym w czymś pomóc.
Chce pan nadal męczyć tego biedaka? Ma pan oddać zwłoki Nirali Bhati.
Chciałbym, komandorze. Obawiam się jednak, że to nie takie proste. Samesh Bhatia już zapewne opowiedział, że szeregowiec Nirali Bhatia zginęła na Eden Prime. Badamy dokładnie jej ciało. Ma obrażenia, które nie pasują do żadnej znanej nam broni.
Nie obchodzi mnie, jak bardzo Geth okaleczył ciało. Mąż chce je odzyskać.
Nie przetrzymujemy ciała Nirali Bhati bez powodu. Chcemy przeprowadzić ważne badania. Tak, dzięki testom lepiej poznamy uzbrojenie getów i będziemy mogli skuteczniej się bronić. Nie chcę nikogo urazić, ale szeregowiec Bhatia może teraz ocalić więcej ludzi, niż gdy żyła.
Wie pan, kim jestem. Jeżeli chcę mieć ciało Nirali Bhati, zdobędę je.
Komandorze, ja nie sądzę, żeby groźby były konieczne. Nawet jeśli zwłoki byłyby tu, w Cytadeli, to zaryzykowalibyście strzelaninę, żeby je zdobyć, komandorze?
Podobno zapoznał się pan z moimi danymi. Powinien pan zatem wiedzieć, że nie zapominam o poległych.
Wygraliście, komandorze. Panu Bhati potrafiłem odmówić, ale nie zamierzam sprzeciwiać się wam. Nie chcę kłopotów. Proszę przekazać Sameszowi, że przetransportujemy ciało na ziemię. Zajmę się tym osobiście.
No i dobrze, frajerze. Gdzie to się chyba schodziło? Tak, tak, tu.
Witam w prezydium.
Witam ponownie, komandorze. Są jakieś wieści?
Przypomniałem panu Boskerowi, o co walczymy. Pańska żona zostanie przetransportowana do domu.
Dziękuję. Wracam zatem do domu, by wszystko przygotować. Może teraz odzyskam spokój. Dziękuję raz jeszcze. Do widzenia, komandorze.
Dobrze, więc tak. Resztę zadań pobocznych zrobię po rozprawie z Sarenem.
O, dobra, wieża cytadeli.
Za mało danych jak na razie.
Nie, dobrze nie. Ja nie mogę. Tutaj też jest zadanie poboczne, ale to nie teraz.
Dlaczego nie ruszy? Po prostu tam stoi.
Tamte zadanie poboczne będę musiał sam wykonać, ze względu na to, że to jest bardzo nudne zadanie.
Daj spokój.
A chciałbym, czy nie tak nudne, tylko że to długo by trwało.
Udina właśnie przedstawia Radzie dowody Quarianki.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem.
Nie chciałbym was zanudzać.
Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
Chcieliście dowodu? Oto on.
Dowody są niezbite, ambasadorze. Saren zostanie pozbawiony statusu widma i uczynimy co w naszej mocy, by odpowiedział za swoje zbrodnie.
Poznaję drugi głos. Osobę, która mówi do Sarena. To matka Benezja.
Więc ona też współpracuje z getami.
Matka Benezja jest potężną biotyczką. Ma wielu zwolenników. Będzie znaczącym sprzymierzeńcem Sarena.
Bardziej interesują mnie żniwiarze. Co o nich wiemy?
Tylko to, co wyciągnięto z rdzeni pamięci getów. Żniwiarze byli starożytną rasą maszyn, która unicestwiła Protean. Później zniknęli.
Gety wierzą, że żniwiarze są bogami, a Saren jest prorokiem wieszczącym ich przybycie.
Uważamy, że kanał jest kluczem do ich powrotu. Saren go szuka i dlatego właśnie zaatakował Eden Prime.
Czy my w ogóle wiemy, czym jest ten kanał?
Saren wierzy, że może sprowadzić żniwiarzy. To wystarczająco zła informacja.
Posłuchajcie własnych słów. Saren chce sprowadzić maszyny, które zniszczyły życie w galaktyce? To niemożliwe. Gdzie udali się żniwiarze? Dlaczego zniknęli? Dlaczego nie ma nawet śladu ich istnienia? Gdyby istnieli naprawdę, znaleźlibyśmy coś.
Próbowałem ostrzec was przed Sarenem. Nie chcieliście mnie słuchać. Nie powtarzajcie tego błędu.
To nie tak. Udowodniliście, że Saren zdradził Radę. Zgadzamy się, że wykorzystuje gety do odnalezienia kanału. Nie wiemy jednak po co.
Żniwiarze to mit, komandorze. Kłamstwo, pod którym Saren kryje prawdziwe cele. Legenda, którą wykorzystuje, by nagiąć gety do swej woli.
50 tysięcy lat temu żniwiarze zniszczyli całą galaktyczną cywilizację. Jeśli Saren odnajdzie kanał, wszystko się powtórzy.
Saren jest zbuntowanym agentem, który salwuje się ucieczką. Nie posiada już statusu widma. Rada pozbawiła go pozycji.
To nie wystarczy. Wiecie, że ukrywa się w trawersie. Wyślijcie tam flotę.
Flota nie wytropi jednej osoby.
Flota Cytadeli mogłaby zabezpieczyć cały rejon. Powstrzymać gety.
Mogłaby też wywołać wojnę z systemami Terminusa. Nie damy się wciągnąć w galaktyczny konflikt z powodu kilkudziesięciu ludzkich kolonii.
Ja mogę pokonać Sarena.
Komandor ma rację. Istnieje sposób na powstrzymanie Sarena bez angażowania armii.
Nie! Za wcześnie! Ludzkość nie jest gotowa na odpowiedzialność, która łączy się ze wstąpieniem do widm.
To Turianin zdradził Radę. Do ujawnienia tego faktu doprowadził człowiek. Zasłużyłem na to.
Komandor Shepard, wystąp.
Teraz będzie bardzo fajny moment.
Komandor Shepard, decyzją Rady nadajemy wam wszelką władzę i przywileje Wydziału Wywiadu i Działań Militarno-Obronnych Cytadeli.
Widma nie są szkoleni, lecz wybierani. Są zahartowani w ogniu walki. To ci, których czyny wyrastają ponad przeciętność.
Widma stanowią pewien symbol. Są ucieleśnieniem odwagi, determinacji i samodzielności. Są prawą ręką Rady, narzędziem naszej woli.
Na widmach spoczywa wielki ciężar. Są obrońcami pokoju w galaktyce. Pierwszą i ostatnią linią naszej obrony.
Jesteście pierwszym człowiekiem wśród widm, komandorze. To wielki zaszczyt dla was i dla całej waszej rasy.
To dla mnie zaszczyt.
Wysyłamy was do trawersu za Sarenem. Macie prawo użyć wszelkich dostępnych środków w celu jego ujęcia lub likwidacji.
Znajdę go.
Spotkanie Rady zostaje zakończone.
Gratulacje, komandorze.
Przed nami mnóstwo pracy, Shepard. Będziecie potrzebować statku, załogi i zaopatrzenia.
Teraz wszyscy dostaniecie specjalny sprzęt i przejdziecie szkolenie. Powinniście udać się do Akademii SOC i porozmawiać tam z oficerem zajmującym się widmami.
Anderson, chodź ze mną. Przyda się pana pomoc.
Mam nadzieję, że nie słyszycie mojego psa.
Kutas nawet ci nie podziękował.
Ma wiele na głowie. Chodźmy.
Zaraz za tobą, komandorze.
Jupi, więc tak, mamy bonus widma. Znaczy status widma. O. Tutaj przyjdę kiedy indziej, żeby wykonać to zadanie poboczne.
Ciekawe, czy wie, czym się zajmuje.
Właśnie.
Jeszcze tylko parę skanów i uzyskam pewność.
No ale co?
Nadzieję, że nic mu nie jest.
W tym odcinku to tyle. Na razie.